Bardzo lubię tu studiować, nie ukrywam. Mamy naprawdę świetną atmosferę na uczelni.
Otwartość, tolerancja, to, że czuję się tutaj swobodnie.
Na chacie naprawdę działa słowo mentoring.
Nazwa Chrześcijańska Akademia Teologiczna sugerowałaby, że to jest uczelnia o charakterze wyznaniowym czy religijnym. Natomiast Wydział Nauk Społecznych jest wydziałem świeckim. Szanujemy różnorodność, nie pytamy o przynależność religijną i wyznaniową. I jest to uczelnia akademicka.
Dzień dobry paniom, witam na pierwszych zajęciach psychologii szkolnej.
Projekt Welcome to Poland jest skierowany do wykładowcy, studenta, doktoranta z zagranicy. Współpracujemy z Izraelem. Niemcy są takim naszym bliskim partnerem, a ostatnio również nawiązujemy współpracę z uczelnią z Ukrainy.
Moja babcia jest Polką i jakby od dzieciństwa już wiedziałam, że przyjadę na studia do Polski.
W ramach wydziału oferujemy studia na profilu ogólnoakademickim.
Kształcimy na kierunku pedagogika, pedagogika przedszkolna i wczesnoszkolna oraz na kierunku administracja.
Kierunek pedagogika. Tutaj oferujemy studia pierwszego i drugiego stopnia. Na studiach pierwszego stopnia pedagogika opiekuńcza w środowisku międzykulturowym i pedagogikę resocjalizacyjną i międzykulturową. Dodatkowo ta sama specjalność jest oferowana dla studentów pracujących.
Studia w trybie dla osób pracujących. Są one nie, niepłatne, więc mogłem dostosować studia po prostu do swojego trybu życia.
Jest szkoła doktorska w dyscyplinie pedagogika. Na drugim stopniu mamy pedagogikę resocjalizacyjną i profilaktykę społeczną. Dodatkowo pedagogikę szkolną z diagnozą i terapią pedagogiczną. To też są studia nauczycielskie. Ponadto mamy studia na kierunku pedagogika przedszkolna i wczesnoszkolna i w ramach tego oferujemy dwie specjalności z rozszerzonym językiem angielskim i druga specjalność to jest pedagogika opiekuńcza.
Pracownie wyposażamy w porozumieniu z instytucjami, z którymi podejmujemy partnerską współpracę. I tak jest w przypadku Lego Makerspace, również pracowni, które są o charakterze artystycznym. Natomiast dbamy też o wysoką jakość zaplecza technologicznego. Otworzyliśmy ostatnio pracownię wirtualnej rzeczywistości. Oferujemy również naszym studentom zajęcia o charakterze sportowym.
Najbardziej mi się podoba język angielski, który jest prowadzony w bardzo aktywizujący sposób.
Name three things.
Wszystkie przedmioty, których się uczymy, w jakiś sposób na co dzień wykorzystuję. Ciągle mam takie odnośniki, że uczyłem się o tym i ja, ja skądś już to znam, więc to są takie rzeczy praktyczne, po prostu z życia wzięte.
Zapraszam wszystkie osoby, które chcą poczuć się jak w domu. Na pewno będziecie się tu czuli wspaniale.